Cześć, kochani zdradzani. Jestem Gośka i jestem coachem zdrady. To nowy zawód na mapie zawodów, to nowy zawód w ogóle na mapie świata. Pochodzi z Instytutu Post-Betrayal Transformation Institute prowadzonego w Stanach przez dr Debbie Silber. Zostawię Wam w komentarzu namiary na instytut, a teraz chciałabym w dwóch słowach Wam powiedzieć, czym się zajmuje coach zdrady. Coach zdrady to osoba, która przeprowadza Was przez proces zdrady tak, abyście wyszli z tego silniejsi i mocniejsi. Pracuje zarówno z osobami zdradzanymi, jak i z osobami zdradzającymi. Coach zdrady pracuje w oparciu o określoną metodę. Ja pracuję w oparciu o metodę 5 kroków. Jeżeli potrzebujecie takiego wsparcia, to zapraszam Was na pierwszy swój chyba live czy webinar, który odbędzie się 25 lipca, czyli w następny piątek o godzinie 18. Szczegóły macie w linku. Zaproszenie jest na Facebooku. Będę udostępniać to nagranie osobom, które mogą być zainteresowane w różnych grupach dotyczących zdrady, ale będę też wdzięczna za to, jeżeli będziecie udostępniać komuś, kto wiecie, że może potrzebować takiej pomocy. Nie trafiliście tutaj przypadkiem. I tych nieprzypadkowych gości, gościówy i ciebie też, obserwatorzy z boczuszku, serdecznie na piątek zapraszam.